Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym webinarze. Ja nazywam się Damian Sałkowski, będę miał przyjemność poprowadzić dzisiejszy webinar. Temat naszego webinaru to content marketing w służbie S E O. Zobaczmy sobie, o czym dzisiaj będziemy rozmawiać. Na początku zrobimy krótkie wprowadzenie do obu tematów, czyli powiemy sobie, czym jest S E O, czym jest content marketing. Następnie porozmawiamy o tym, jak content marketing łączy się z S E O. Następnie przejdziemy do punktu content marketing w strategii S E O, powiemy, jak ten content marketing w tej strategii umieścić. Pokażę kilka przykładów narzędzi wspomagających content marketing i S E O i przejdziemy również do case study, w którym pokażę, jak, w jaki sposób można wykorzystać content marketing w działaniach S E O. Przewiduję, że webinar będzie trwał od sześćdziesięciu siedemdziesięciu do siedemdziesięciu minut. Na koniec będzie można zadawać pytania. Dobra, słowo o mnie. Ja na co dzień zarządzam Senuto, to jest taki system do, kompleksowa-, do kompleksowego wsparcia działań S E O. Od siedmiu lat też prowadzę projekty z zakresu S E O. Pracowałem dla takich firm jak Microsoft, P Z U, IKEA czy Edipress. Dobra, zaczniemy sobie od definicji, ponieważ y, aktualnie dużo osób myli content marketing i S E O. Co to znaczy? Wiele osób mówi i, i, i powtarza pewną, pewną, e, pewną treść, która według mnie, według mnie nie jest, y, nie jest prawdziwa, czyli że content marketing w pewien sposób zastąpi działania S E O, co według mnie nie jest prawdą. Zacznijmy sobie od definicji S E O. Co to jest S E O? To jest proces zmierzający do osiągnięcia przez dany serwis internetowy jak najwyższej pozycji w wynikach wyszukiwania dla danych słów i fraz kluczowych. Natomiast content marketing to jest tworzenie wartościowych treści, które odpowiadają na potrzeby naszych odbiorców. Jak widać, definicje są zupełnie różne, więc nie można powiedzieć, że content marketing zastąpi S E O lub to jest jedno działanie. Trzeba to rozgraniczać, natomiast te działania mają to do siebie, że się łączą. Więc nie można myśleć o tym w taki sposób, że jest sobie S E O, jest sobie content marketing i one idą dwutorowo. W pewien sposób można te działania połączyć, prawda? Czyli pewna część S E O pokrywa się z pewną częścią content marketingu, więc te działania mają pewnego rodzaju synergię. Zaraz powiem, na czym ta, na czym ta synergia polega. Spójrzmy sobie teraz na content marketing i S E O jako na dwie, rozmawia-, na dwie rozmawiające osoby. Przychodzi kont-, przychodzi S E O do content marketingu i mówi, że jest S E O i potrzebuje tego, tak? Zaraz się dowiemy, czego tak naprawdę S E O od content marketingu potrzebuje, a content marketing mówi, ok, ja zrobię to dla ciebie, prawda? Więc content marketing tak naprawdę spełnia jedną z potrzeb, które ma, ma S E O w swoim procesie. I o co chodzi?
Jak pewnie, jak pewnie Państwo wiedzą, na S E O składa się kilka elementów. Jest to optymalizacja techniczna, czyli musimy dostosować swój serwis do wymagań wyszukiwarki, musimy jakby spełnić wszystkie oczekiwania techniczne wyszukiwarki. Ten proces, jak dla mnie, jest taką podwaliną pod wszystkie działania. Jest to, jest to najważniejszy element S E O i bez tego, bez tego nie ruszymy, prawda? Dalej w tej, w tej piramidzie jest treść. Bez treści w S E O też nic za bardzo nie zrobimy, ponieważ jeżeli chcemy, żeby nasz serwis pojawiał się wysoko w wynikach wyszukiwania na hasło, nie wiem, rowery, to musimy o tych rowerach na stronie pisać, prawda? Nie możemy sklepu z kajakami wyświetlać w Google na frazę rowery, bo to nie przejdzie. Ostatnim, ostatnim takim elementem w piramidzie jest linkowanie, czyli musimy pozyskać linki z zewnętrznych witryn internetowych do naszej witryny, aby Google uznał, że jest ona godna zaufania. To tak w skrócie, to są takie trzy główne elementy S E O. Natomiast content marketing składa się z treści, treści, treści. Wszystko, co w content marketingu, to są właśnie treści. I pewnie Państwo zauważyli, że jeden z elementów się powtarza zarówno w S E O, jak i w content marketingu i jest to właśnie treść. Czyli treść tworzymy zarówno w content marketingu i treść tworzymy też również w S E O. I widać, że te dwa elementy można właśnie ze sobą połączyć i tu następuje właśnie synergia pomiędzy działaniami S E O i działaniami content marketingowymi. I jak to działa? Kolejny element, który w S E O występuje, to są linki, a za pomocą treści, które w content marketingu tworzymy, te linki do nas są dostarczane. I o co chodzi? Tworzymy sobie pewne, pewnego rodzaju treści typu poradniki, właśnie webinaria i tak dalej. Dzięki temu osoby, które umieszczają te treści u siebie na stronach, dodają linki w sposób naturalny do naszej strony. Dzięki temu w S E O, gdzie linki są potrzebne, mamy już pewną, mamy już pewną pomoc. W case study pokażę, w jaki sposób takie linki za pomocą działań content marketingowych można pozyskać i jak to wpływa na, jak to wpływa na działania S E O. Ok. I chciałem jeszcze rozgraniczyć yy, yy, temat treści w obu tych działaniach marketingowych. Proszę zwrócić uwagę, w S E O mamy treści. Zazwyczaj te treści w S E O są to zwykłe teksty pisane pod roboty wyszukiwarek, czyli bardzo lakoniczne treści, które zazwyczaj nie są atrakcyjne z punktu widzenia szerowania tego w internecie i dzielenia się tym. Natomiast treść w content marketingu to nie jest tylko zwykła treść, ale również proszę zwrócić uwagę, że w, w nazwie content marketing mamy słowo marketing, czyli to jest tak naprawdę marketing treści, które stworzymy. Nie możemy tworzyć treści i zostawić jej samej sobie, ponieważ musimy zrobić dla niej marketing, tak? To jest powiązane z działaniem, więc ta treść, która zostanie stworzona w działaniach content marketingowych, musi zostać wsparta promocją. Inaczej, inaczej nie mamy do czynienia z content marketingiem, tylko z tworzeniem contentu i proszę, proszę, proszę o tym pamiętać.
Ok, i teraz porównajmy sobie dwa typy treści, ponieważ tu jest bardzo, bardzo ważny element. Jeżeli tworzymy treści pod S E O, to zazwyczaj każdy specjalista S E O mówi, że taka treść powinna mieć od tysiąca do tysiąca pięciuset znaków, czasami dwa tysiące. To, to zależy od specjalisty i zazwyczaj są to lakoniczne treści tworzone dla wyszukiwarek, czyli umieszczamy tam słowa kluczowe, optymalizujemy ten, tą treść technicznie i, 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 i tak to działa. Natomiast w content marketingu ta treść ma zazwyczaj inny charakter. Zazwyczaj to jest big content, czyli długie artykuły opisujące jakiś temat i one są atrakcyjne dla użytkowników, czyli można powiedzieć, że ta treść tworzona pod content marketing jest w pewien sposób lepsza niż ta treść tworzona pod kątem S E O. I teraz mamy tę treść w S E O i w content marketingu i tak jak już mówiłem, one się gdzieś tam pokrywają, więc robiąc działania S E O i tworząc treść content marketingu, możemy połączyć te działania, prawda? Czyli tworzyć tak treść, żeby ona spełniała jakby warunki content marketingu, ale była też użyteczna dla naszego S E O. Więc tworząc sobie, tworząc sobie tą treść, zwracamy uwagę na S E O i na content marketing również. I to jest taki wykres, który pokazuje na podstawie badania, które zostało wykonane. W tym badaniu zbadano dwadzieścia tysięcy słów i badanie wykazało, że w top dziesięć wyników wyszukiwania zazwyczaj znajdują się strony, które zawierają więcej niż dwa tysiące słów treści. Więc jak widać, na pierwszym miejscu zazwyczaj są takie strony, które zawierają średnio dwa tysiące czterysta słów, a na przykład na dziesiątym są takie słow-, takie strony, które zawierają mniej więcej dwa tysiące słów. I to jest bardzo ważny element, ponieważ jak wspomniałem wcześniej, treści dla content marketingu zazwyczaj są długie i, i atrakcyjne dla użytkowników, natomiast te treści tworzone dla S E O zazwyczaj są krótkie, lakoniczne i wypchane słowami kluczowymi. Więc tworząc sobie tą treść dla content marketingu, tworzymy ją w sposób, w sposób, jak mówiłem już, to jest tak zwany big content, czyli ta treść jest dosyć długa, więc według tego badania ta treść ma większą szansę na to, że pojawi się wysoko w wynikach wyszukiwania. To jest kolejne badanie. To badanie zostało wykonane przez SEOmoz. To jest takie narzędzie do wsparcia działań S E O również. I oni zbadali tekst, wszystkie teksty ze swojego bloga, zbadali ich długość i na tym wykresie możemy zobaczyć, od, od lewej są treści, o naj, treści najdłuższe, do prawej są treści najkrótsze. Jak widać, widać zależność pomiędzy ilością linków pozyskaną przez treść, a długością treści. Im dłuższą mamy treść, tym więcej linków ona pozyskuje. Co to znaczy? Jeżeli mamy dłuższą treść, to użytkownicy internetu są bardziej skłonni do linkowania do niej, więc jakby przez te działania content marketingowe pozyskujemy właśnie linki naturalne do swojej treści. Ok. I teraz porównajmy sobie, jakie efekty można osiągnąć za, sam, za pomocą samego S E O, za pomocą content marketingu i za pomocą połączonych tych działań, czyli działań w synergii.
Jeżeli robimy działania S E O, to płacimy zarówno za treść i płacimy za linki, tak? Jakby celem, celem tego działania jest wysoka pozycja w wyszukiwarce, a po-, wysoka poz-, pozycja w wyszukiwarce oznacza ruch pozyskany do strony. Robiąc działania content marketingowe, musimy zapłacić za ruch, musimy zapłacić za ruch i za treści. Czyli musimy stworzyć tą treść, co, co kosztuje. Musimy również pozyskać ruch dla tej treści, czyli na przykład zakupić kampanię na Facebooku czy w innym medium, a dzięki temu pozyskujemy na przykład bazę użytkowników, bo content marketing to również takie działanie, które ma na celu pozyskać osoby, pozyskać bazę użytkowników, która jest jakby w kręgu zainteresowania naszego biznesu. Ale, co bardzo ważne, jeżeli połączymy te działania, to płacimy z-, tylko za treść, ponieważ działania S E O wspierają działania content marketingowe, ponieważ te treści, które tworzymy w content marketingu, automatycznie pojawiają się wysoko w wynikach wyszukiwania. Natomiast działania content marketingowe wspa-, wspierają S E O, ponieważ dzięki nim pozyskujemy linki. Widać, że jakby łącząc te, łącząc te działania, nie tylko, nie tylko zyskujemy synergię, jeżeli chodzi o treść, ale pewną też oszczędność finansową, ponieważ nie musimy płacić oddzielnie tutaj za treści i oddzielnie tutaj za treści. Możemy to połączyć. To nam też da jakby naturalne linki i wysokie pozycje w wyszukiwarce dla tej stworzonej treści. Więc jakby łącząc działania S E O i content marketingu, możemy porównać, zaro-, pozyskać zarówno ruch na stronę, jak i bazę użytkowników, którą, którą będziemy mogli wchodzić w interakcję w późniejszym etapie. I przygotowałem taki, e, proces, jakby mógł wyg-, jak wygląda działania połączone S E O i content marketingu. Więc w pierwszym etapie mamy s-, tą optymalizację, czyli dostosowanie naszej strony internetowej do standardów wyszukiwarek. W drugim etapie mamy tą treść i tą treść tworzymy już zgodnie jakby z zasadami content marketingu, ale wykorzystujemy ją również w działaniach S E O. Następnie mamy marketing treści, czyli popularyzujemy tą treść za pomocą kampanii, e, w różnych, różnych mediach. Następnie za pomocą tego marketingu buduje nam się baza użytkowników, czyli na przykład osoby zapisane na nasz newsletter, osoby czytające naszego bloga, e, nasi subskrybenci w kanałach, e, społecznościowych. Następnie za pomocą marketingu i bazy powstają linki, prawda? Ponieważ część użytkowników, którzy z-, znaleźli naszą treść za pomocą marketingu, umieści ją na swoim blogu, na swojej stronie internetowej i umieści link do naszej strony, czyli odwoła się do naszej treści. Dzięki temu mamy wysokie pozycje w wyszukiwarce, czyli pozyskujemy ruch, prawda? I tu koło się zamyka. Jak widać, w takim jakby procesie możemy zamknąć również działania content marketingowe, jak i S E O i dzięki temu, e, mamy oszczędność finansową, mamy ruch, mamy bazę i mamy synergię pomiędzy tymi działaniami.
Dobrze, teraz, teraz opiszemy, omówimy sobie temat, w jaki sposób umieścić te działania w strategii S E O. Jakby budując sobie, budując sobie strategię kampanii S E O, na pierwszym etapie musimy zbudować sobie bazę słów kluczowych, czyli wybieramy słowa kluczowe, na które potencjalnie byśmy chcieli, aby nasza witryna pojawiała się w wynikach wyszukiwania, prawda? I w zależności od typu serwisu może być to kilka, kilka słów kluczowych, a nawet kilkanaście tysięcy, prawda? Mogę powiedzieć, że takie serwisy jak na przykład Onet widoczne są pewnie na osiem lub więcej milionów słów kluczowych w wyszukiwarce. Niektóre duże e-commerce widoczne są na kilkaset tysięcy słów w wyszukiwarce. I to jest właśnie ten krąg zainteresowania. Tą bazę słów kluczowych musimy przygotować na samym początku. Następnie do tej bazy słów kluczowych tworzymy plan treści, czyli planujemy, jaką treść będziemy publikować, aby tą bazę słów kluczowych zapewnić, zapełnić. Jeżeli mamy w bazie słów kluczowych słowa typu rowery, kajaki i tak dalej, to musimy stworzyć treść odwołującą się właśnie do tych słów kluczowych, które mamy w bazie, prawda? W następnym kroku, w następnym kroku tworzymy treść i optymalizujemy ją. I to jest właśnie ten element, gdzie content marketing łączy się z S E O. Po pierwsze, musimy stworzyć treść i nie robimy tego dwutorowo, tylko jednotorowo, czyli robimy taką treść, która spełnia warunki zarówno content marketingu, jak i S E O. Czyli ta treść jest zarówno zoptymalizowana pod kątem S E O, jak i pod kątem content marketingu. Czyli jest długa, czyli zawiera słowa kluczowe i jest atrakcyjna dla użytkowników. Następnie następuje marketing treści i to jest kolejny punkt, w którym content marketing łączy się w strategii S E O z działaniami S E O. Jeżeli zrobiliśmy już treści, mamy je zoptymalizowane pod kątem S E O, to musimy dla nich zrobić marketing, prawda? Więc tu uruchamiamy kanały social media, jakby współpracę z partnerami i zaraz, to, zaraz pokażę w case study, jak takie działania mogą wyglądać. I dzięki temu pozyskujemy naturalne linki do, do swojej strony internetowej, co również wspiera działania S E O. Tak wygląda, tak wygląda właśnie proces budowania strategii S E O w oparciu o działania content marketingowe, prawda? Więc mamy tworzenie treści zgodnej z content marketingiem oraz promocję treści, która zarówno wspiera content marketing, jak i wspiera S E O poprzez naturalne linki, które dzięki temu pozyskamy. Dobrze. Teraz pokażę narzędzia, które mogą wspomóc te działania, które pokazałem wyżej w strategii. Nie wybierałem zbyt dużej liczby narzędzi, ponieważ w internecie można znaleźć bez problemu spisy pięćdziesięciu narzędzi, które pomogą w content marketingu. Ich jest naprawdę całe mnóstwo, bo, bo, bo w każdy, na zagranicznych blogach i na polskich blogach są opisywane na potęgę. Natomiast ja wybrałem trzy narzędzia, które moim zdaniem pomogą właśnie w budowie tego procesu. Pierwsze to baza słów kluczowych. I tu akurat, akurat możemy się pochwalić największą bazą słów kluczowych w Polsce, ponieważ z Senuto można wybrać słowa kluczowe z bazy stu milionów słów kluczowych, a dla każdego słowa posiadamy również informacje o liczbie wyszukiwań, o C P C w AdWords i, i dzięki temu, dzięki temu można dokładnie wybrać słowa kluczowe do, strony, którą chcemy promować. Kolejny etap to są pomysły treści, ponieważ jak chcemy stworzyć treść, aby była ona, aby była ona atrakcyjna dla użytkowników, musi być stworzona z pomysłem, prawda? Więc jest takie narzędzie jak BuzzSumo i ono pozwala znaleźć najatrakcyjniejsze treści w danym temacie. W tym narzędziu możemy wprowadzić na przykład temat kajaki i BuzzSumo znajdzie nam najlepsze artykuły, najbardziej szerowane w social media, które opisują kajaki. W ten sposób możemy zainspirować, yy, zainspirować swoje treści właśnie tymi najlepszymi w danej kategorii, prawda? Więc jeżeli dana treść była najbardziej szerowana w danej kategorii, to znaczy, że jeżeli stworzymy w podobny sposób lub zainspirujemy się tą treścią, to możemy osiągnąć podobny efekt jak ta osoba, która tą treść stworzyła. Kolejny etap to jest marketing treści i to jest ostatni etap w strategii S E O. I tu możemy wykorzystać narzędzia do monitoringu, monitoringu internetu. Jednym z nich jest Brand dwadzieścia cztery, jest też SentiOne czy Monitori. Tych narzędzi, tych narzędzi jest kilka. I chodzi tu o to, żeby być wszędzie tam, gdzie są nasi użytkownicy, prawda? Jeżeli ktoś szeruje nasz content, yy, musimy, musimy być w tym miejscu, w którym on jest, żebyśmy mogli podjąć z nim interakcję. Dzięki temu możemy, możemy zyskać, zyskać jeszcze więcej interakcji. Czyli na przykład warto wiedzieć, że ktoś udostępnił nasz e-book czy, czy naszą treść w social media, ponieważ dzięki temu wchodzimy z tym użytkownikiem w informację, w interakcję, a jak już mówiłem, content marketing to między innymi budowanie bazy osób, które są jakby powiązane z naszym biznesem, czyli są w kręgu naszego zainteresowania. To tyle z narzędzi. Tak jak już mówiłem, w internecie można znaleźć ich mnóstwo. Są takie narzędzia, które pomagają technicznie, technicznie wspomóc content marketing. Są takie, które pomagają promować treść. Te są, to są narzędzia, które pomogą jakby zaplanować i potem wyegzekwować te działania. Dobrze, teraz przejdziemy do case study. To jest najdłuższa część mojej prezentacji. I chwilę, chwilę mówiąc o tym, jaki był to case, to stworzy, w grudniu dwa tysiące czternastego roku stworzyliśmy e-book, który był, który opisywał działanie Google Analytics. To był e-book na około dwieście stron i za zapisanie się na maila lub za udostępnienie dawaliśmy go użytkownikom za darmo. Taka osoba zapisywała się na nasz newsletter, potem automatycznie otrzymywała e-book i, i, i on był darmowy. Bardzo ważnym elementem w tej całej, tej całej strategii promocji tego e-booka byli partnerzy, których pozyskaliśmy, tak? Trzeba wiedzieć, że jeżeli stworzymy wartościową treść, taką jak właśnie na przykład e-book ekspercki na dany temat, bardzo łatwo będzie nam pozyskać partnerów, którzy chc- będą chcieli pomóc nam go promować, tak? Więc my weszliśmy w partnerstwo z Zenboxem, to jest taki bardzo popularny hosting dla blogerów. Weszliśmy we współpracę z Brand dwadzieścia cztery, z TurboKorekty, z Focusem i z Infeo. Ci partnerzy wspierali nas swoimi działaniami, swoimi działaniami w social media, wysłali mailing do swoich użytkowników, opublikowali to na swoich blogach. Dzięki temu mieliśmy taki pakiet startowy, tak? Czyli Mieliśmy e-booka, znaleźliśmy partnerów, którzy mają zasięg, bo jak wiadomo Brand dwadzieścia cztery jest bardzo, bardzo popularnym narzędziem, ma duży zasięg wśród, wśród, wśród ludzi, więc, więc oni dali nam taki pakiet startowy, czyli uruchomili taką lawinę, która potem sama promowała, promowała tego e-booka w internecie. I to jest przykład wpisu, gdzie Brand dwadzieścia cztery udostępnia tą informację. Jak widać, ludzie, ludzie na takie informacje, czyli darmowe materiały, darmowe webinary, darmowe e-booki reagują bardzo dobrze. To jest jakiś taki kolejny przykład, gdzie Artur Kurasiński udostępnił, udostępnił właśnie informację o tym e-booku. Tu jest też kolejny przykład. Takich udostępnień było, było kilkaset. I tu jest bardzo ważny, bardzo ważny kolejny element, ponieważ dając możliwość tylko pobrania e-booka poprzez zapisanie się na newsletter, nie uruchomilibyśmy takiej lawiny w social media, więc postanowiliśmy, że, że będzie, damy użytkownikom wybór, czyli aby pobrać e-booka, będą mogli albo zapisać się na nasz newsletter, albo udostępnić informacje w social media. Czyli jeżeli chciałeś pobrać e-booka, to podawałeś swój e-mail, albo udostępniałeś informację, że taki e-book istnieje na, na Facebooku lub w Google Plusie, prawda? Więc dzięki temu uzyskaliśmy chyba około tysiąca udostępnień na Facebooku i zaraz powiem ile, ilu subskrybentów. Czyli to, to jest bardzo ważny element, tak? Gdybyśmy dali tylko newsletter, to nie uruchomilibyśmy tej lawiny, ponieważ jak ktoś udostępniał, to również jego znajomi dowiadywali się o tym e-booku, oni również go pobierali i znowu udostępniali i dzięki temu uzyskaliśmy efekt takiej kuli śnieżnej, prawda? Czyli mieliśmy partnerów, którzy nas wystartowali i mieliśmy taki mechanizm, który pozwala udostępniać tą treść w zamian za to, w zamian za tą właśnie treść. I, i to spowodowało efekt kuli śnieżnej, czyli coraz więcej osób się o tym dowiadywało. Tu są wyniki jakby monitorowania informacji o e-booku w, brand, w narzędziu Brand dwadzieścia cztery, prawda? Czyli o e-booku było w, w internecie sto trzydzieści cztery wzmianki, dziewięćdziesiąt wyników social media, czterdzieści cztery wyniki poza social media i ogólny zasięg e-booka w social media był piętnaście tysięcy, piętnaście tysięcy osób. I tu jest, tu jest screen z Google Analytics, który pokazuje, ile, ile osób pobrało e-booka, więc sam e-book został pobrany pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt sześć razy. Współczynnik konwersji celu wyniósł czterdzieści dwa procent, czyli średnio prawie co druga osoba wchodząca na nasz landing page, gdzie, gdzie można było pobrać, pobrać e-booka, pobierała go. Widać też, że za pomocą zapisu na newsletter e-book był pobierany cztery tysiące pięćset czterdzieści razy i za pomocą udostępnienia informacji w social media był pobierany około sześciu, był pobierany sześćset pięćdziesiąt dwa razy.
To jest kolejny bardzo ważny punkt w promocji treści, ponieważ na jej promocję mamy bardzo mało czasu. Jeżeli stworzymy e-booka i chcemy go wypromować, to musimy mieć świadomość, że taki materiał bardzo, ma bardzo krótki cykl życia. O co chodzi? Ponieważ, ponieważ, ponieważ jak widać, opublikowaliśmy go około ósmego grudnia i pierwsze, i osiemdziesiąt procent wszystkich pobrań było wykonanych w ciągu pierwszych dwóch dni, prawda? Więc jeżeli planujemy działania content marketingowe, musimy je skumulować w tych pierwszych dwóch dniach, a najlepiej w pierwszym dniu. Natomiast jak widać, jak widać było na poprzednim wykresie, nadal pomimo tego, że upłynął rok, mamy około stu pobrań e-booka miesięcznie, prawda? Więc jakby opisując taki cykl życia tej treści, można wyróżnić dwa etapy, prawda? Etap takiego szybkiego, szybkiej kuli śnieżnej, gdzie w ciągu dwóch dni tak naprawdę zrobiliśmy osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent wszystkich pobrań, a, a od tego momentu co miesiąc, co miesiąc um, mamy kolejne sto pobrań, czyli ten materiał tak naprawdę nadal żyje, nadal generuje nam, nadal generuje nam pew-, bazę użytkowników i nadal generuje nam ruch na stronie. Zaraz pokażę, dzięki właśnie czemu taki efekt uzyskujemy nadal. Tu jest informacja, że na nasz newsletter zapisało się cztery tysiące czterysta trzydzieści pięć osób. I to jest bardzo, to jest bardzo ciekawe, ponieważ my nadal mamy kontakt z tymi osobami, prawda? Więc ponowne dotarcie do tych osób jest dla nas dużo prostsze, niż byśmy mieli za każdym razem z powrotem od nowa do nich docierać. Jeżeli mamy ich maila, jeżeli tworzymy webinarium, czy tworzymy kolejnego e-booka, już mamy do nich kontakt, prawda? Więc jeżeli teraz tworząc daną, jeżeli teraz tworzymy następną treść, od razu możemy wysłać do nich informację i to są już osoby, które nam ufają, ponieważ zapisały się do nas na newsletter, pobrały naszą treść, być może im się spodobała, więc będą bardziej skłonni, żeby ponownie ją, ponownie pobrać jakąś naszą nową treść, ponownie ją udostępnić. Dzięki temu być może nie potrzebujemy już wsparcia partnerów, którzy dali nam start na początku, tylko start dadzą nam użytkownicy, których sobie zbudowaliśmy, czyli ta baza, którą budujemy w trakcie działań content marketingowych. Teraz przechodzimy do tego punktu, gdzie omówię, w jaki sposób ten content marketing wpłynął na nasze działania S E O, prawda? Bo jedna strona medalu to tworzenie treści, która jest przyjazna zarówno dla S E O, jak i dla content marketingu, a druga strona medalu to jest pozyskiwanie naturalnych odnośników za pomocą działań content marketingowych. Więc to, jest, to są zrzuty ekranu z takiego narzędzia Majestic S E O, które śledzi linki pomiędzy witrynami w internecie. I jak widać, zapom- i teraz zbadaliśmy, ile linków pozyskaliśmy na tym landing page'u, który uruchomiliśmy do promocji e-booka. Ten landing page działa w katalogu w naszej domenie, więc mogliśmy, mogliśmy wyfiltrować tylko te linki, które prowadziły właśnie do tego adresu. I mamy za pomocą jakby content marketingu, ponieważ sami nie dodawaliśmy żadnych linków, mamy sto jeden odnośników pozyskanych z witryn zewnętrznych. Mamy te odnośniki z szesnastu domen, z szesnastu różnych adresów I P i z szesnastu, z szesnastu różnych podsieci.
I poniżej jest również screen, który pokazuje, skąd tak naprawdę te linki pozyskaliśmy. I to są różne, różnego rodzaju eksperckie blogi, różnego rodzaju, różnego rodzaju blogi freelancerów, którzy zajmują się działaniami S E O, jak i content marketingowymi i różne media biznesowe, tak? Więc y, jakby mamy, mamy tego e-booka, mamy treść, która była atrakcyjna dla użytkowników, mieliśmy dobrze zaprojektowany proces promocji tej treści, dystrybucji tej treści, wspomagania tych działań. No i efektem tego, tych działań jest też ba- jest baza użytkowników, cztery i pół tysiąca osób, do których mamy już teraz łatwiejsze dotarcie, możemy do nich wyjść z kolejnymi komunikatami. I mamy również, mamy również linki naturalne, które pozwolą, które pozwoliły nam na osiągnięcie jakichś efektów w S E O, tak? I takim efektem w S E O jest wysoka pozycja w Google. Jeżeli wpiszą Państwo kurs Google Analytics, to nasza strona pojawia się na pierwszym miejscu, ale to jakby nie wszystko, tak? Bo jakby za pomocą content marketingu pozyskaliśmy naturalne linki, co dało nam pierwszą pozycję w wynikach wyszukiwania pod hasłem, które nas interesowało, czyli pod hasłem kurs Google Analytics. Ale za pomocą content marketingu można uzyskać jeszcze dodatkowy efekt, prawda? Ponieważ aktualnie w wynikach wyszukiwania jest tak, że wpisując takie hasło ciężko jedną stronę, a czasem jest to niemożliwe, wypozycjonować na dwa miejsca, tak? A za pomocą działań content marketingowych jesteśmy w stanie to zrobić za pomocą artykułów pośrednich. I jak to działa? Opublikowaliśmy e-booka na swojej stronie, więc ludzie linkowali do naszej strony i dzięki temu uzyskaliśmy pierwszą pozycję właśnie na to hasło. Ale tak jak mówiłem, inni blogerzy opublikowali też informacje o tym e-booku na swoich stronach, prawda? I tu na drugim miejscu jest akurat blog Lexi, tak? Który opublikował informacje o naszym e-booku i dzięki temu mamy pierwsze i drugie miejsce na to hasło. Pierwsze miejsce mamy na swoją stronę, a drugie miejsce mamy na, na stronę, mamy na, na bloga, na bloga Marty Gryszko i dzięki, dzięki temu mamy dwa pierwsze miejsca i tak naprawdę zgarniamy prawie cały ruch z tej, fra- z tej frazy. Raz za pomocą swojej strony, a raz za pomocą pośrednich stron internetowych. Czyli robiąc działania content marketingowe, warto też o tym myśleć, prawda? Można swoją stronę za pomocą tych działań wypozycjonować pod dane hasło kluczowe, ale można też za pomocą artykułów pośrednich opublikowanych na innych serwisach, na innych blogach, w innych mediach, można też zdobyć dalsze pozycje, czyli efektem nawet końcowym takich działań może być zajęcie pozycji na wszystkie top dziesięć wyników w danym haśle. Czyli jeżeli byśmy opublikowali tą treść w różnych dziesięciu blogach, można by było uzyskać taki efekt, że wszystkie te blogi zajmują top dziesięć wyników wyszukiwania, gdzie pierwszy wynik zajmuje nasza strona, a resztę dziewięć wyników zajmują strony, na których opublikowaliśmy swój artykuł. Dobrze. Ode mnie to wszystko. Teraz przejdziemy, przejdziemy do pytań. I, i, i tu jest kolega, który będzie mi pomagał, pomagał wybrać pytania, na które, na które odpowiem. Jeżeli Państwo Ok, mam informację, że na razie brak pytań, więc poczekamy chwilę, czy coś się pojawi. Gdyby, gdyby po prezentacji pojawiły, pojawiły się jakieś pytania, to również mogą Państwo się do mnie odezwać. Kontakt znajduje się na naszej stronie internetowej. Ok. Kolega mówi, że pytań nie ma, więc, więc będziemy na dzisiaj kończyć. Natomiast jeżeli, jeżeli by się pojawiły po, po, po obejrzeniu nagrania, to, to proszę o kontakt za pomocą naszej strony internetowej. Też nadmienię, że to nagranie będzie dostępne na YouTubie zaraz po, zaraz po jego zakończeniu, więc, więc będą Państwo mogli do tego wrócić. To ode mnie to wszystko. Dziękuję.